Cześć, w tym filmie pokażę Ci, jak zmienić tapetę w iPadzie Air. Aby rozpocząć, przejdź do ustawień. Następnie w ustawieniach wejdź w opcję tapeta. Jak widzisz, mam już dodane wiele tutaj tapet, mogę między nimi przewijać i je zmieniać. A następnie nacisnąć ustaw jako bieżącą i ją ustawić. Ale mogę też dodać nową tapetę. Teraz mogę wybrać z galerii zdjęć lub inne opcje. Tutaj pojawi się sugerowane zdjęcie z mojej galerii oraz różne inne opcje. I ja wybiorę tę. Mogę zmieniać styl tapety, przesuwając. Wybiorę ten. Zmienić styl zegara. Zmienić górny widget, na przykład na pogodę, ale mam wyłączoną lokalizację, dlatego zmienię to na zmienię to na przykład na przyszły alarm. I teraz mogę jeszcze dodać widgety, na przykład zegar, procent naładowania mojego urządzenia, kalendarz oraz na przykład mały widget wyszukiwania Chrome. Nacisnę X, aby zatwierdzić, następnie nacisnę dodaj. Mogę nacisnąć ustaw jako parę tapet lub dostosować ekran początkowy samodzielnie. Nacisnę ustaw jako parę. I teraz, jak widzisz, tutaj jest moja tapeta. Mogę też przytrzymać na ekranie blokady, by dynamicznie zmieniać się między tapetami. To wszystko na dziś. Do zobaczenia w następnym filmie i nie zapomnij o zostawieniu łapki w górę oraz subskrypcji.